Dzisiaj pokażę wam różnicę między standardowym angielskim a tej wersji, której użyłby native, i dlaczego warto znać obydwie. Od razu z góry też przepraszam was za mój strój dzisiaj, ale zrobiłem sobie nową dziarkę i po prostu no jest mi tak wygodniej. So let me take a sip and let's start. Często chcesz powiedzieć na przykład nie krępuj się po angielsku albo śmiało. No i wtedy zdarza ci się mówić yes you can, yes you may. Używasz zwykłego modala. No ale native na przykład powie be my guest, be my guest.
Be my guest.
Kolejną rzeczą, której pewnie użyjesz, to będzie I'm tired, jeśli chcesz powiedzieć, że jesteś zmęczony. No i to jest spoko, omawialiśmy to już na którejś rolce, dawałem różne zamienniki, ale dzisiaj dam nowy. Native na przykład powie I'm spent, I'm spent.
I'm spent.
Następnie chcesz powiedzieć na przykład zluzuj, zrelaksuj się, jest git. To to powiesz pewnie relax. No ale native pewnie powie take it easy.
Come on, take it easy.
No i chcesz kogoś powstrzymać, żeby czegoś nie gadał, no to powiesz pewnie don't say that. No ale native wtedy powie bite your tongue, czyli ugryź się w jęzor.
Bite your tongue.